Sprawa dotyczy Stany Zjednoczone Ameryki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. czternastego czerwca, tuż przed drugą w nocy, dwie rodziny z Minnesoty spały spokojnie w swoich domach, nieświadome zbliżającego się niebezpieczeństwa. Wszystko zaczęło się od pukania. Męski głos na zewnątrz podawał się za policjanta i żądał otwarcia drzwi przez rodzinę. Na ganku stała osoba w kamizelce kuloodpornej i masce. To jest sprawa morderstw w Minnesocie. Melissa Ann Hortman, pięćdziesięciopięcioletnia posłanka stanowa, poświęciła życie służbie publicznej. Urodziła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku i ukończyła Blaine High School w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Uzyskała licencjat z filozofii i nauk politycznych, tytuł prawnika oraz magisterium z administracji publicznej na Uniwersytecie Harvarda. Przyjaciele mówili o Melissie jako o ciepłej, przyziemnej osobie, gotowej pomóc każdemu sąsiadowi. Zanim zdecydowała się kandydować na urząd, Melissa praktykowała prawo i działała w lokalnych komisjach, wykorzystując swoją energię do poprawy życia społeczności. Po raz pierwszy wybrana do Stanowej Izby w dwa tysiące czwartym roku jako przewodnicząca, wprowadziła kluczowe ustawy o posiłkach szkolnych, urlopach rodzinnych i czystej energii, co miało trwały wpływ na stan. Współpracownicy opisywali ją jako liderkę, kierującą się uczciwością, wdziękiem i determinacją, by poprawiać życie innych. Melissa miała także męża o imieniu Marek. Para wychowała dwoje dzieci, Zofię i Colina. Marek zrobił karierę w technologii i był ceniony za inteligencję, życzliwość i hojność. We wszystkich aspektach życia Hortmanowie stawiali rodzinę i społeczność na pierwszym miejscu, co sprawia, że to, co im się przydarzyło, jest tak tragiczne. Ale Melissa nie była jedyną polityczką, która padła ofiarą. Jan Antoni Hoffman, sześćdziesięcioletni senator Minnesoty, reprezentował okręg trzydzieści cztery. On też urodził się i wychował w Minnesocie. Przez lata był rzecznikiem edukacji, skupiając się na programach dla dzieci z niepełnosprawnościami. John i jego żona Yvette byli głęboko związani ze społecznością Champlain, gdzie wychowali swoją córkę Hope. Przyjaciele mówili, że żyli dla córki. Ich życie zmieniło się na zawsze wczesnym rankiem czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdy ich domy zaatakował uzbrojony podszywacz. Na początku czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku nieznany napastnik zaplanował atak terrorystyczny. Przez miesiące sporządzał odręczną listę dziesiątek urzędników państwowych i ich adresów domowych. Notatki przy nazwiskach zawierały dane osobiste i plan okolicznych ulic. Potencjalny napastnik zebrał broń. Miał kamizelkę kuloodporną z fałszywą plakietką policyjną.
i zamontował migające światła na czarnym suwie. Przebrany za funkcjonariusza organów ścigania w silikonowej masce, wyruszył tuż przed świtem czternastego czerwca. Przyjaciele i rodzina nie dostrzegli nic niepokojącego, gdyż mężczyzna ukrywał swój plan przed wszystkimi. Nikt nie miał najmniejszego pojęcia. Ale jego celem byli wybrani demokraci i zamierzał ich zaskoczyć w ich domach. Scena była przygotowana na brutalną zasadzkę pod osłoną ciemności. Melissa Hortman i John Hoffman byli w swoich domach z rodzinami, nieświadomi, że znajdują się na liście tego niezrównoważonego człowieka. Krótko przed drugą w nocy ten mężczyzna zaparkował przed dwupiętrowym domem Hoffmana i włączył policyjne światła w swoim pojeździe. Ubrany w kamizelkę taktyczną i uzbrojony w pistolet dziewięć milimetrów podszedł do drzwi wejściowych i zaczął głośno walić. Para została obudzona głośnym stukaniem i stanowczymi okrzykami mężczyzny. Ten zamaskowany intruz krzyknął: „To policja, otwórzcie drzwi!” John Hoffman podszedł do drzwi razem z Yvette. Zamaskowany mężczyzna na zewnątrz oślepił ich latarką i powiedział, że zgłoszono strzelaninę w ich domu. Zażądał informacji, czy mają jakąś broń, ale gdy tylko zauważyli, że ten mężczyzna ma zakrytą twarz, Yvette krzyknęła, że ten człowiek nie jest policjantem. Ale wtedy mężczyzna próbował wedrzeć się do ich domu. John rzucił się do przodu, żeby wypchnąć intruza za drzwi wejściowe. Jednak niemal natychmiast zamaskowany mężczyzna otworzył ogień. Strzelił do Johna wielokrotnie z bliskiej odległości, dziewięć razy, trafiając go w brzuch i łokieć. Następnie wystrzelił serię pocisków przez drzwi, trafiając Iwetę osiem razy w brzuch, gdy próbowała zatrzasnąć drzwi. Hope, dorosła córka Hoffmanów, była na górze i z przerażeniem patrzyła, jak zastrzelono jej rodziców. Hope w panice zadzwoniła na jeden jeden dwa, gdy napastnik uciekł nocą. Służby ratunkowe wkrótce przybyły na miejsce i zastały Johna i Yvette wykrwawiających się. Oboje w stanie krytycznym trafili do szpitala, a policja ogłosiła alarm przez aktywnego strzelca. Nieświadomy, że jego ofiary wciąż żyją, napastnik kontynuował swoje działania. Zaledwie kilka minut później, około dwudziesta dwadzieścia cztery nad ranem, pojechał do swojego drugiego celu, domu przedstawicielki stanowej Kristen Barner w Maple Grove. Mężczyzna znów walił w drzwi i krzyczał, że jest funkcjonariuszem wykonującym nakaz. Na szczęście tym razem nikogo nie było w domu, ponieważ posłanka była na wakacjach z rodziną. Nie otrzymawszy odpowiedzi, ten mężczyzna po prostu poszedł dalej. Jednak miał na myśli kogoś innego. O dwa trzydzieści sześć policja w New Hope, już po zgłoszeniu strzelaniny u Hoffmana, wysłała jednego funkcjonariusza do sprawdzenia domu innego urzędnika. Kiedy funkcjonariuszka przybyła na miejsce, zauważyła czarnego suwa stojącego na biegu jałowym na ulicy, a w środku mężczyznę ubranego w coś, co wyglądało na mundur. Zakładając, że to inny policjant, podjechała obok i próbowała z nim porozmawiać. Ale ten mężczyzna tylko patrzył prosto przed siebie w upiornej ciszy.
Zaniepokojona, lecz nie widząc zagrożenia, policjantka pojechała dalej do domu urzędnika. Kiedy przybyło wsparcie, ten podejrzany S U V zniknął. Mężczyzna w tym suwie był napastnikiem i na szczęście to powstrzymało go przed zaatakowaniem domu senator Anny Rest. Jednak wciąż nie skończył. Napastnik pojechał w pobliże Brooklyn Park, obierając za cel dom przewodniczącej Melissy Hortman. Około trzy trzydzieści pięć rano dwóch policjantów przybyło do Melissy na rutynową kontrolę bezpieczeństwa po niedawnym ataku. Policjanci natychmiast zauważyli czarnego suwa na podjeździe. Zauważyli mężczyznę w mundurze podobnym do policyjnego, stojącego kilka metrów od drzwi z latarką i bronią. Po wyjściu funkcjonariuszy z radiowozu, mężczyzna w mundurze podobnym do policyjnego zaczął strzelać. Funkcjonariusze ukryli się za osłoną i odpowiedzieli ogniem, jednak w zamieszaniu napastnik przedostał się przez frontowe drzwi Hortmana. Mark i Melissa usłyszeli zamieszanie na dole, więc prowadzony przez Marka para zaczęła schodzić na dół. Ale gdy to robili, napastnik otworzył ogień. Mark został postrzelony wielokrotnie. Melissa próbowała uciec z powrotem na górę, ale napastnik podniósł pistolet i strzelił kilkakrotnie, trafiając Melisę na schodach. Oboje, mąż i żona, upadli śmiertelnie ranni we własnym domu. Na zewnątrz funkcjonariusz szybko poinformował dyżurnego przez radio, że strzelec nadal jest w domu i może się tam barykadować. Ale w rzeczywistości napastnik wymknął się tylnymi drzwiami w noc, uciekając dokładnie wtedy, gdy posiłki zaczęły otaczać teren. Policjanci następnie ostrożnie weszli do domu i znaleźli Marka nieprzytomnego przy wejściu. Wyciągnęli go na zewnątrz i próbowali ratować, ale niestety wkrótce stwierdzono jego zgon. Funkcjonariusze użyli drona z kamerą, by przeszukać dom i szybko znaleźli Melisę na piętrze. Była nie do uratowania, miała wiele ran postrzałowych. Niestety ukochany Golden Retriever państwa Hortman, Gilbert, też został postrzelony. W ciągu zaledwie dziewięćdziesiąt minut dwie osoby nie żyły, ukochane zwierzę również, a kolejne dwie osoby były ciężko ranne. Co gorsza, sprawca zniknął bez śladu. Nastąpiła największa obława w historii Minnesoty. Wieści o strzelaninie szybko się rozeszły. Każda agencja ścigania w regionie została poinformowana. Śledczy z F B I, Biuro do Spraw Alkoholu, Tytoniu, Broni Palnej i Materiałów Wybuchowych, Policji Stanowej oraz lokalnych wydziałów natychmiast się zmobilizowali, rozpraszając się, by zabezpieczyć liczne miejsca zbrodni. Gubernator Tim Walz potępił atak jako akt celowej przemocy politycznej i wezwał społeczeństwo do zachowania czujności. Kluczowe dowody wkrótce pojawiły się na miejscu morderstwa Hortmana w Brooklyn Park. Porzucony Ford Explorer podejrzanego wciąż stał na podjeździe, podziurawiony kulami po strzelaninie z policją. W pojeździe śledczy odkryli pięć sztuk broni, Znaleźli też kilka zeszytów wypełnionych odręcznymi notatkami. W jednym z zeszytów znajdowało się ponad czterdzieści pięć nazwisk wybranych urzędników, prawie wszyscy to demokraci, wraz z adresami domowymi i danymi osobistymi. I ta lista nie ograniczała się nawet do Minnesoty. Składała się z urzędników z co najmniej pięciu sąsiednich stanów, związanych z inicjatywami pro-choice lub postępowymi. Śledczy od razu zdali sobie sprawę, że mają do czynienia ze skoordynowanym spiskiem na tle zabójstw, który mógłby być jeszcze bardziej niszczycielski, gdyby nie szybka interwencja policji w domu ostatniego celu. Gdy zespoły kryminalistyczne analizowały dowody, trwała już szeroka obława. Jednak do sobotniego popołudnia zabójca został zidentyfikowany. Vance Luther Bolter, pięćdziesięciosiedmioletni mężczyzna z Green Isle w stanie Minnesota. Opinia publiczna poznała imię i zdjęcie Vance'a. Na zdjęciu był przedstawiony jako tęgi mężczyzna w jasnym kowbojskim kapeluszu, a wraz z nim pojawiło się ostrzeżenie, że jest uzbrojony i niezwykle niebezpieczny. Policja szybko namierzyła telefon Vance'a do domu w północnym Minneapolis, gdzie wynajmował pokój. W tym domu kamera monitoringu zarejestrowała, jak wrócił tam na krótko około szóstej rano, zaledwie kilka godzin po strzelaninie. Kiedy na miejsce przybyły oddziały Special Weapons and Tactics, Vance już zniknął. Świadkowie zgłosili, że widzieli mężczyznę odpowiadającego jego rysopisowi, wsiadającego do autobusu z torbami podróżnymi. Śledczy ruszyli za nim, lecz odkryli, że kupił nowy samochód za gotówkę i znów zniknął. Przełom w sprawie nastąpił w niedzielę, piętnastego czerwca, gdy policja zbliżała się do Vance'a. Wczesnym wieczorem kamera leśna uruchamiana ruchem na wiejskiej posesji w Green Isle zrobiła zdjęcie zabłoconemu, wyczerpanemu mężczyźnie, czołgającemu się przez pole. Śledczy zjechali się na ten teren i wkrótce zauważyli podejrzanego leżącego na brzuchu w wysokiej trawie. O godzinie dwadzieścia jeden zero zero, po czterdziestu trzech godzinach ucieczki, Vance został schwytany zaledwie milę od swojego domu. Bez oporu poddał się organom ścigania, kończąc dwudniowe poszukiwania. Po aresztowaniu Vance'a śledczy odkryli jeszcze więcej dowodów dotyczących jego motywów i metod działania. Niedaleko domu Hortmanów znaleziono porzuconą silikonową maskę podejrzanego, kamizelkę kuloodporną i fałszywą odznakę policyjną, których używał. W samochodzie kupionym za gotówkę agenci znaleźli zmięty, chaotyczny, sześciostronicowy list do dyrektora F B I. Vance Basali twierdził, że jest częścią szalonego spisku z udziałem gubernatora Minnesoty i przywódców politycznych tego stanu. Twierdził, że gubernator Minnesoty, czołowi ustawodawcy i inni urzędnicy Partii Demokratycznej są częścią tajemniczej przestępczej siatki kontrolującej politykę, biznes i organy ścigania. W jego pismach pojawiały się skargi dotyczące przepisów aborcyjnych, tyranii rządu oraz korupcji na najwyższych szczeblach władzy stanowej. Vance przedstawiał się jako patriota, który wypowiedział wojnę domniemanej kabały, twierdząc, że walczy o ocalenie kraju.
Vance twierdził nawet, że sam Tim Walz zwrócił się do niego z prośbą o zamordowanie tych ludzi. Biuro Tima Walza stanowczo zaprzeczyło, podkreślając, że gubernator nie miał żadnych powiązań z zabójcą. Agenci federalni odrzucili manifest jako urojenia i podkreślili, że żadne z jego zarzutów nie miały oparcia w rzeczywistości. Odkryli też, że Vance wysłał rano w dniu ataku Short Message Service do rodziny, informując żonę, że idzie na wojnę i ostrzegając, że w każdej chwili mogą pojawić się uzbrojeni policjanci. Vance nalegał, by zabrała dzieci i uciekła, co też zrobiła. W rzeczywistości policja wcześniej zatrzymała żonę Vance'a, Jenny, i ich dzieci sto sześćdziesiąt kilometrów dalej podczas kontroli, znajdując dwa pistolety, dziesięć tysięcy dolarów i paszport. Jenny powiedziała funkcjonariuszom, że jej mąż był survivalistą i prepersem, a ona nie znała jego mrocznych planów zabójstwa. Śledczy wkrótce przeszukali dom rodzinny Boltera i zabezpieczyli prawie pięćdziesiąt sztuk broni palnej oraz pojemnik z amunicją zgromadzoną w piwnicy. Ale kim był ten człowiek? Vance miał pięćdziesiąt siedem lat i nie miał wcześniejszej kryminalnej przeszłości związanej z przemocą. Przez lata pracował w branży spożywczej, lecz w dwa tysiące dwudziestym roku sytuacja się pogorszyła. Zaczął pracować w zawodach związanych ze śmiercią, takich jak usuwanie ludzkich szczątków dla domów pogrzebowych, a nawet pobieranie organów dla placówki medycznej. Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku Vance wyjechał do Demokratycznej Republiki Konga. Zaangażował się w krótkie przedsięwzięcie biznesowe i wrócił do domu zniechęcony i przygnębiony. Przyjaciele powiedzieli dziennikarzom, że zarzuty wobec niego ich zszokowały. Nikt nie dostrzegł sygnałów ostrzegawczych. Vance uchodził za gorliwego chrześcijanina i człowieka rodzinnego. On i jego żona Jenny byli małżeństwem od lat i wychowywali kilkoro dzieci osiemdziesiąt kilometrów od Minneapolis. Para połączyła się dzięki wspólnej wierze w samowystarczalność i przygotowanie do przetrwania. Byli preperami, którzy gromadzili zapasy i broń na najgorsze scenariusze. Wśród przyjaciół Vance rzadko rozmawiał o polityce, co czyni to jeszcze dziwniejszym. Jeden z przyjaciół zauważył, że Vance nie lubił znanych demokratów, jak Joe Biden, ale nie wspominał o postrzelonych politykach i rzadko rozmawiał o polityce, często jej unikając. Wygląda na to, że zachowywał skrajne poglądy dla siebie. Jednak prywatnie zaczął wierzyć, że przywódcy rządowi są skorumpowanymi ciemiężcami. Nieświadomie dla otoczenia Vance spędzał godziny korzystając z internetowych baz danych i mediów społecznościowych, aby śledzić prywatne życie polityków. Do połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku życie rodzinne Vance'a pogarszało się przez jego tajne plany. W nocy trzynastego czerwca zebrał broń, sprzęt taktyczny oraz szczegółowy notes z celami. Przed wyjazdem wysłał żonie wiadomość, prosząc, by mu zaufała i uciekła z dziećmi.
Dla znających Vance'a ujawnienie jego podwójnego życia było druzgocące. Jego żona publicznie potępiła jego czyny jako zdradę wszystkiego, w co wierzyli, i niemal natychmiast po jego aresztowaniu złożyła pozew o rozwód. Ten przyjazny sąsiad i bywalec kościoła, którego wszyscy znali, był jednocześnie autorem jednego z najstraszniejszych ataków w historii Stanów Zjednoczonych. Aresztowanie Vance'a zapoczątkowało skomplikowany proces prawny, który wciąż trwa w chwili publikacji. W lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego Federalna Wielka Ława Przysięgłych postawiła Vance'owi sześć zarzutów, w tym dwa o morderstwo Melissy i Marka oraz przestępstwa związane z bronią i prześladowaniem. Prokuratorzy dodali zarzuty podszywania się pod policjanta i znęcania się nad zwierzętami z okrucieństwem za postrzelenie psa Hortmana, Gilberta. Łączne zarzuty sprawiają, że grożą mu najsurowsze kary, dożywotnie pozbawienie wolności, a nawet możliwość kary śmierci. Vance pierwszy raz stanął przed sądem latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku zakuty w kajdanki i pilnowany przez amerykańskich marszałków. siódmego sierpnia stanął przed sędzią federalnym i nie przyznał się do żadnego z zarzutów. Prokuratorzy przekonali sąd o złożoności sprawy, co zawiesiło standardowe terminy szybkiego procesu. Ujawniły, że śledztwo zgromadziło dziesiątki tysięcy stron dowodów oraz setki plików multimedialnych. Sędzia zgodził się, że proces będzie wymagał wyjątkowego przygotowania. Nie ustalono daty procesu, a urzędnicy przewidują, że może ruszyć dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym lub dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Podczas wstępnych przesłuchań Vance okazywał niewiele emocji, wypowiadając się jedynie w celu potwierdzenia zrozumienia zarzutów. Obrońcy wyznaczeni przez sąd nie ujawnili strategii, lecz eksperci prawni sądzą, że dokładnie przeanalizują każdy dowód pod kątem zastrzeżeń. Obrona może zbadać stan psychiczny Vance'a, lecz obecnie Vance pozostaje w federalnym areszcie bez prawa do kaucji. Wstrząsy po strzelaninach nadal rozchodziły się przez społeczności Minnesoty i rządowe korytarze. W bezpośrednich następstwach tysiące osób uczestniczyły w czuwaniach, aby opłakiwać Melisę i Marka Hortmana. Ich trumny przykryte flagą oraz urna z odciskiem łapy Gilberta zawierająca jego prochy zostały wystawione, aby ludzie mogli oddać im hołd. Współpracownicy z obu partii chwalili dziedzictwo Melissy i obiecywali uczcić ją, poprawiając bezpieczeństwo urzędników. John i Yvette Hoffman spędzili tygodnie w szpitalu i na szczęście udało im się wyjść z ciężkich obrażeń. W oświadczeniu rodzina powiedziała: mamy ogromne szczęście, że żyjemy, i podziękowali ratownikom oraz chirurgom, którzy uratowali im życie. Dla rodziny Vance'a te wydarzenia przyniosły publiczny wstyd i prywatny ból serca.
Sąsiedzi nie mogli pogodzić spokojnego ojca, którego znali, z oskarżonym o morderstwo z wiadomości. Społeczność na zawsze zapamięta czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku jako poranek, kiedy nienawiść polityczna przejęła kontrolę.